Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Don't Starve Together. Jest ze mną Agnieszka, która wiesza się na suszarce, siostrą.
Jestem! Chyba ty.
Ja mam pieska, Gloomer się przed chwilą zżygał. I więc mam nadzieję, że będzie dobrze.
Yy, czy jeszcze jakieś historie?
Co?
Czy jeszcze jakieś historie masz?
Nie wiem, jakoś tak się, nie wiem, upiliście, że on żygał?
<laughs> Co ty kurwa pidasz?
Ugotuj mi coś, tylko bagieta tam jest.
Tak, bagieta. Bagieta do bagiety daje co?
Dużo bagiety.
Tak. <laughs> A drewno do drewna co daje?
Mam pełne życie, mała.
Indeed.
A czekaj, mam dla ciebie jeszcze grzyba.
No nie, czy powinna się cieszyć?
Nie reflektujesz w grzyba?
Nie.
Y, tu masz grzybkę, takąś kulkę.
A?
Jeszcze jajko ci przyniosłem.
Ty!
Mięso.
My musimy se... A nie, to jeszcze dużo czasu do Summera, nie?
Do Summera jeszcze dużo czasu, wiesz? Pierwsze będzie wiosna.
No właśnie tak.
Co ja potrzebuję?
Indeed.
Czy mój piesek... O, masz, pogłaszcz się.
A tu...
Czy on coś je? Jestem ciekaw.
To. Ej, ale to ty zrobiłeś tego psa z tego? Z tego szopa?
Nie, nie, nie. Z szopa niestety nie, bo do szopa... Nie wiem, co było potrzebne. Mogę ci sprawdzić.
Ale nie, no to ja nie widziałam, że taki piesek.
No to... A zaraz ci powiem, co potrzebujemy na jakiego. A ty mam... Ja z dwoma jajkami chodziłem. Jeszcze jedno mam.
A okej.
Ci przyniosę.
Okay. Indeed.
Ty, a może weź wygooglaj, z czego zrobić paluszki rybne?
Dobra. Tomek. No na pewno kuźwa musisz mieć rybę. Czyli musisz iść do tego bajora, który jest zamroźnięty w zimę, żeby nałowić ryby.
Tam są tylko żaby. A ta się ryby?
No tak, musisz mieć wędkę.
<gasps> Zrób wędkę.
Nie ma, zamarznięty jest chłopiu.
Ale za niedługo już nie będzie.
I się zaczyna, nie? I za chwilę będzie, nie słuchaj Tomka, nie słuchaj Tomka, bo to mnie zaraz na minę wpidoi.
Weź przestań, dobra?
<laughs> No taka prawda.
Już nie instyluluj. No i masz.
Kurwa mać.
Nie słuchaj Agi.
Nie, no tutaj jest pełno macek tej, wydupiać do mła.
No, bagno w końcu.
No tak, tylko ja tu chcę po...
Czego ty się spodziewała?
Spodziewała, kurwa.
Tu, Aga, słuchaj.
Co?
Jeżeli chcesz e, kotka koci szopa, to potrzebuję paluszki rybne. Żeby psa, potrzebuję kieł i monster lasagne. Żeby zrobić owce, to potrzebuję stalową wełnę i jakieś jedzenie, którego nie wiem jak zrobić.
A.
To nie mam pojęcia, co to jest.
Wełnę? A skąd wełnę? Od tego, tego bawoła?
Jak znajdziesz cukierki, to zrobię ci glumera.
A po co mi glumer?
Tak, prywatny glumer. Oko?
A. A skąd, jak ty to patrzysz tej?
O, ja mam dwa pieski, mogę ci innego zrobić, jak zrobisz monster lasagne.
Dobra, ale to już jestem poza na razie obszarem.
No spoko, ja na razie tutaj kamienia po, podrzucam.
Dobrze.
Porzucam, pozbijam.
A?
Póki tu jestem. Tylko czemu mój ekwipunek się przewracał? Trawa, patyki, drewno.
Tak, ej, ty czasami brzmisz, jakbyś był na ebanet.
Nope.
A <laughs> ty jesteś zmęczony.
Nie.
Nie.
Się nie.
Bo ja na przykład jestem zmęczony.
Dzisiaj... A ja nie, ja nie, ja jestem...
I ja czasami próbuję powiedzieć cały wyraz albo zdanie i po prostu mi się słowa tak...
Nie, ja, ja próbuję się na razie na polski przestawić.
Ha, no tak, chopiu.
<laughs> Z tym mam taki bardziej problem.
No w sumie racjon, nawigacjon. Dobra, ogólnie Tomku, patrz, posłuchaj mnie teraz uważnie.
To se tu dam. Co? Nie słuchaj Aki, nie słuchaj Aki, no.
Przy, na bagnach, na bagnach, nie?
Na bagnach, ne?
Przy, przy dziurze różowej na bagnach, tak jakbyś poszedł w górę, różowej, <laughs> y, zrobię kolejną skrzynkę ratowniczą, czyli jak będziemy się bić z, tam z tymi różnymi, to mamy jedną przy jednym, a teraz robię przy drugim.
Używanej, no. A drugą przy drugim.
Tak, przy drugiej dziurze.
Trochę logiczne.
Ty, ale w sumie powinnam to zrobić z drugiej strony, kurwa. O nie, no dobra, yy, chyba źle zrobiłam, nieważne. Bo tutaj nic nie ma. No źle, ja powinnam zrobić to po drugiej stronie, a nie po tej samej. Chopiu.
Co chciałem powiedzieć? No dekiel.
No kurwa, dekel, no i bo się zagadałam z tobą.
Aha, tak, najlepiej zwalić na mnie.
No bo chcia... <laughs> bo chciałam, yy...
Zamiast na kogoś innego.
chciałam ci wytłumaczyć i spidoiłam.
Co, no? Się zatrzymała.
Tak, Tomeczkę. Tak, bo słucham, co ty gadasz, że tak powiem.
Tematy medyczne. <laughs>
<laughs> Indeed. Tak, zawsze się tak gada, no. Mhm.
Jak to mówią, nic co ludzkie nie jest ci obce.
Ty, chopiu, mam questiona.
No.
Jak mój <laughs> duch robi takie pum, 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 pum i robi taki radar, to znaczy, że co, on coś znalazł?
Ten mały, ten mały, czyli gdzieś jesteś blisko, no to weź ją.
Tak, tak. Szczękę! Co to jest?
To może jego mózg.
Pick, ej, pick up um, coś tam glory.
No to weź mu glory. Czyli może odnalazać jego grób.
Ej. Nie, on szczękę zamienił w glory.
Co to jest glory?
Aż to? Nie wiem.
No to mówisz do mnie o jakimś glory, a ja nie wiem, co jest glory. I ty widzisz glory, a ja nie wiem, co jest glory.
No jakiś... <laughs> To jak my gadamy.
Co ty do mnie? No bo z tobą czasami czuję się, abyś do mnie morsem pisała. I to jeszcze pisała takim mówionym morsem.
No bo ja coś widzę, jak mówisz.
Co to jest glory?
No to czekaj. Robię egzamin. I promise to use it well. Co to znaczy? Mogę ci dać? Czekaj, duchowi? Nie. Ty? Tu pisze, że... Morning... Ej, czemu to jest Morning Glory? To chyba dla ciebie.
No dobrze, nie morning wood, a.
No właśnie, to dla ciebie. A nie dla mnie.
Bo tam nie jest wood, Aga.
<laughs> A co? Glory.
Tylko glory.
Glory, glory, lady. Ta, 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 ta.
Czemu to się nie pali?
Nie wiem. Ja jestem na wychodku. Znaczy na wychodnym.
Na wychodku. Miłego srania.
<laughs> Tak, jestem far away i...
Ta, taram, pam, peram, peram, peram. Co ja tu mogę zostawić? Zgnilizny na razie nie potrzebuję.
Co ja robię tej?
Aga!
Ile tu pająków tej? Co się stało?
Czekaj! Trzeba spierdalać! Czekaj! Boże, Jezus Maria, uciekaj!
Ta.
Gdzie masz tą alarmową skrzynkę?
Yy, w dziurze.
Gdzie, która dziura? Aga, góra, dół? Szybko idzie do mnie ten potwór!
No, w jaki?
Na bagnach!
Na bagnach? Nie, nie mam skrzynki. Jest w tym yy, srebrnym. Na dole.
Dobra, nie piernicz, tylko wchodź na bagna.
Czemu?
No ten jeleniocyklop.
Już?
Już?
To...
Dlaczego u mnie?
To czekaj, to Tomek, patrz. Yy, jesteś na bagnach?
Tak.
To teraz wejdź na bagnach w różową, różową, rozumiesz? Różową.
Nie widzę, nie mam odkrytej różowej dziurwy.
No to odkryj. To ci po...
Aga, za chwilę mi się świeczka skończy, będę mieć. Ameno, Dorime. Nie mogę nawet, nie mogę nawet ogniska zrobić.
Posu... A co ty chcesz? Gdzie ty jesteś?
Na bagnach.
Czekaj. Już idę w dziurów. Tylko ja jeszcze nie zdążyłam zrobić.
To, widzę cię.
O, widzę, chodź.
Dobra. A, słyszysz go już?
Tu. Tu chodź. O kurwa. Chodź tu, chodź tu. Chodź. O Boże.
O, masz go.
Nie.
No jest tutaj.
Boże, bo... No chodź, bo on... Dobra, chodź do dziury. Chodź.
Nie mogę, jest przy dziurze.
Bo ja muszę najpierw...
Macka go tutaj bije.
Chodź tu. Niech się zrobi dzień, chopiu. Dzień, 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 dzień. Wchodzisz w dziurę?
Nie mogę, bo stoi na dziurze. O kurwa, ja chciałem mi zrobić loda.
<laughs>
Tadarara! Macka!
Tomek, chodź tu.
Bigo! O kur... Je, ale był blisko lód.
Tomek, chodź, bo zginiesz.
Nie mogę tam się cofnąć. Trzeba, on się z macką bije.
Ej, Tomek, ja potrzebuję, wiesz co?
Aga, zamarzam!
Tomek, ja nie mam ciepłości tu.
To zrób ognisko.
Chodź.
Gdzie jest ta dziurwa?
Albo dobra, do dziur wychodź.
O Boże, dobra. O, udało mi się.
Jesteś?
No czekaj, weszłem dopiero w odbyt. Teraz, no, zrób e, ognisko.
Ty, nie mogę. A, dobra, mogę. Czekaj. O, chodź.
Wolałbym tam, żeby było ognisko.
No, ale chodzi o to, że muszę najpierw... Masz kamienie?
Mam.
Yy, pożycz. To zrobię takie lepsze tutaj.
E, to lepiej tam zrób.
Czemu tam?
No bo on tam się zrespił. I tam będzie teraz. Więc pójdziemy i tam niech on się wali z tymi mackami.
Tak?
Ta pająk, a ty skąd tutaj się podupiłeś?
<laughs> Patrz, ile to kurwa. Widzisz, jakie to jest dobre, że kuźwa tu jest y, emergency?
Dobra, możemy iść w odbyt, chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, y, masz drewno?
No mam.
Pożycz.
Wszystko pożycz.
O, dobra, już jest jasno, ale tam mogę zrobić, no. Ej, ten, ten, ten duszek jest smutny. Dobra. Czyli weszłeś tam?
Tak, biją się tu.
To niech się leją.
Mamy szansę. Dobra, ja się, Aga, przebieram.
Dobrze.
Biorę tak, pierwsze pałkę w dłoń. Gdzie jest moja pała?
I don't know.
Nie gadaj, że znowu pałę zgubiłem.
Dobra, tu jest zrobione.
Mam pałkę. Mam to i he.
Dobra, trzeba go juszczyć na macki, ci powiem.
My może uda nam się... O, chatiś, chatiś!
Aga, ja już tu nie mogę podnieść rzeczy, a ty podnieś.
Ty, a może puścić du duszka na, na niego?
No puść! Niech wali.
Tak? Najwyżej umrze.
Wal go ta co tam od tyłu.
Dobra, duszek, chodź. Nie, ja nie będę się, ja nie będę walić go, bo ja zginę.
Ale tak jakiś czas po jednym tym możesz. O, teraz nie wiem, jak macka go bije, to już nie.
Dobra. Niech go ta, tu Tomek, wiesz, że masz tu plecak swój?
Wiem, bo się przebrałem. Żeby go bić.
Dobra, a zostaw plecak może przy tym, przy, wiesz, przy, przy czym?
No za chwilę, czekaj. No odtajaj.
Ja tu zostawiłam.
Boże, jakiego długiego loda zrobiła. No, już? Boże, no to bij się wtedy, a nie...
Ała!
Czekaj, zamarza, muszę się ogrzać.
Ty, a masz jakieś żarcie?
Eee, nie, zgniłe mięso.
Dobra, ja idę po żarcie. Weź go tu trzymaj, ja idę, przyniosę żarcie.
Czekaj, bo musimy się ogrzać.
Dobra. Ty, ale skąd ty go, ty, skąd ty go przybyłeś?
Gdzie jest? Ty, ja chyba mam w plecaku kamień, bo mi coś się zimno zrobiło.
Zimno?
Ty, Aga, kamień mi się stracił.
Zatracil? E, zrobić ci kamień?
No.
Ty, ja się też zatraciłam. Gdzie jestem?
Ja się też zatraciłem.
Ej! A dobra, myślałam, że mo moja ta nie żyje. Dobra, idę do tego. Dobra.
Boże, gdzie on jest?
Potrzebuję to. Mać. Dobra, tu. Zostawiłam tam plecak i teraz nie mam miejsca tej. Nie był kamień.
Ty, gdzieś go zgubiłem.
No jak to? A jak on przyszedł do mnie?
Bo nie... Nie wiem, bo nie mogę za bardzo się oddalić, bo zginę z zimna.
No weź, żeby do mnie nie przylazł. Dobra. Dobra.
Yy.
I... Co jeszcze tu miałam?
Bo czy ja tu mam miejsce wolne?
I żarcie, nie?
Mam.
Dobra, to weźmy. Kurwa, ja prawie nie mam żarcia tej.
A ja miałem jedne meatballsy, widzisz?
Aha.
W plecaku miałem, nie zauważyłem.
Milo, milo, chopiu. Dobra, ja tutaj...
Ja nie mogę sam sobie tego kamienia zrobić? Czy już robisz?
E, potrzebujesz... Już zrobiłam, tylko że jeden zrobiłam. E, a i mi się też prawie kończy, więc jakbyś mógł, to fajnie. A jak nie, no to trudno.
No czego muszę znaleźć, gdzie to się robi. Jak to się nazywa?
Kamień?
No.
E, stone...
S, T, O...
Kuźwa, co ja zrobiłam?
Uny? Gówno.
E, thermal stone. Thermal... A ty, a gdzie jest on? Masz go czy nie?
Nie wiem, nie.
No, jedz.
Thermal? Tychy ery?
Thermal, no. Thermal.
Ty no, aga jestem ślepy? Jakieś bubsy tu są? A, nie umiem tak szukać. Nie wiem, jak się po angielsku pisze.
Dobra, zostawiłam. Dobra, idę, idzie, idę do ciebie. Czy ty tam masz ten y, włączony ogień?
Tak.
Okej. Nadchodzę.
A w jakiej kategorii był ten Thermal Stone?
E, teraz ci nie powiem, bo ja też zawsze szukam. O ty, on tutaj jest, chopiu. On się wali tu z macką.
To dobrze, też się bym tam pomógł, ale chcę pierwszy tego Thermal Stone'a znaleźć.
E, łazi, łazi, łazi.
Chyba że tego mam nieodkrytego, że to jest w tej drugiej maszynie.
Uważaj, bo on idzie do ciebie. Tomek.
Dobra, co potrzebujesz, żeby zrobić?
I już mam thermala dla ciebie.
A to chodź tu, żeby mi się nagrzał.
Czekaj, bo on szedł w twoją stronę, ja go odciągam na razie. E, gdzie tu są macki, chopiu? Ej, tu nie ma macek, ty. Gdzie są macki, żeby mogły go walić?
Czemu tego nie chcesz podnieść?
Co to są za bagna, gdzie nie ma macek? I...
Dobra, daj mi ten kamień.
No chopiu, on mnie goni!
To wyrzuć go gdzieś po drodze, tak żebym ci widział. W którą stronę pobiegla?
E, <laughs> no, y, tak troszkę w głąb.
Do góry?
E, a ty mnie nie widzisz? Ty!
Noc.
Dobrze.
A, pełnia, dobra.
Ej, chopiu... O, dobra, tu.
No, wysraj go.
Czekaj, czekaj. Termala?
Tu jest pełno macek, no.
E, dobra, czekaj. Niech on się z macką.
Szybko, bo zamarzam.
Nie zma... Ma, zamarzasz? Masz.
Szybko, no.
Masz.
Mam nadzieję, że mi go ogrzałaś.
Nie? Dobra, chodźmy się ogrzać tu.
Ja pierniczę, idę z zimnym.
Dobra, chodź. No bo y, on mnie gonił. Nie mogłam ten.
To nie mogłaś go, nie wiem, gdzieś schować, żeby jest ciepło?
Posłuchaj. Dobra. O!
Ja prawie nie mam psychy.
Co ty gadasz? A czemu tak?
Nie wiem. Za długa rozłąka z tobą.
<laughs> No na pewno. <laughs> Ej.
Masz zgniłe mięso?
Nie. Ej, ty! Weź, bo on nam zniszczy.
Gdzie masz siostrę?
E, chyba zginęła.
No to weź ją postaw i wkurw ją.
A nie, czterdzieści dwa. To mogła się schować, wiesz?
<laughs> Mogła się schować.
No. I co, ta, ta macka to już go nie, nie, nie? O, tu chodź, chłopiu.
Gdzie są macki? Widzisz mackę?
Jedną mackę widzę tu, no.
No, tu są. O, o, tu niżej są trzy.
Dobra, niech się wali. O.
Dobra, więc na razie czapkę zimową.
Ja muszę tego Chestera zostawić.
Piesku! Piesku, chodź tu!
Co? Zatraci się? Ty, ja nie wiedziałam, że on też niszczy nam psychę.
To on mi psuje psychę, co za cham.
No tak, chamiu. Tom chamiu.
Gdzie ta szmata, szmatka?
<laughs> O.
Ty następnego udopił.
Znaczy, ma, ratujemy?
Dobra, Aga.
No ty no wydupiaj! On nam... On znowu do mnie przyszedł. On mnie tak fa... faluje, ty chamico.
Do, dobra, wiesz co, czekaj. Ja tutaj stawiam swój plecak, przebieram się i dam mu walić, bo tak się nie da.
A jak zginiesz?
To mnie postawisz.
Czekaj. Dobra, przywołuję siostrę. Wal go.
Gdzie jest mój kubraczek? Nie gadaj, że nie mam zbroi.
Niech go wali. Dobra, siostra... A! Nie, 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 kuźwa mackę, debilko.
Ach.
Nie, no kuźwa, idziesz do domu. No ona to jest deklica, no i zginęła znowu.
Nie mogę zrobić kubraczka, bo nie mam e, lin. Dasz radę zrobić dwie liny?
Nie, teraz nie, bo on mnie goni.
Gdzie ty się z nim walisz? Tu.
Czemu macki go nie pizgają? Popierdoli mnie Tomek.
Chodź tu, daj mi trawę.
Nie mogę, bo on mnie goni.
No i tam się bije z nimi.
Chestera. Co?
Bije się z nimi.
Czekaj, ja muszę zostawić Chestera.
Dwie liny.
Nie mam, Tomek. Nie mam w ogóle ani...
Ani jednej?
Nie mam nic. Nie mam... A weź w Chesterze nie ma? Nie.
Nie masz?
Mm-mm.
Bo nie mam zbroi, więc nie mogę mu nic zrobić.
Y, mnie zaraz ten... Y, nie chcę nic mówić, ale mnie zaraz zacznie mózg napidajać, więc...
Ale... To poczekaj, zmienimy się zaraz.
Y,
Ja pójdę po kwiatki trochę pozbierać, potem ty.
znaczy nie wiem, czy one mnie nie...
A bo to się robi, to... Wiem, że zjadłaś, dziękuję.
Grzyba jakbyś upiekł zielonego mógłbyś z obozu przynieść?
No to czekaj, już jestem prawie.
W lodówce są? Ale mnie fiziuje, ty.
No mi też. Mam ile? czterdzieści osiem psychy.
Ty. Ej, oko zginęło, Tomek!
Co zginęło?
Oko!
Jakie oko?
No, on zginął!
On!
Tak, on, on!
No to dobrze.
O, freaking shit.
Ty, a kupa Glumera co robi?
Ej, ej, zginął, chłopiu!
A Sanity minus pięćdziesiąt. Spieprzaj.
Ej, ale to te macki to rzeczywiście dobra sprawa. Górnicy spiły go. A ja tak wracam, mówię, ty, oko leży. No i zginął.
To weź to jego oko.
No już wzięłam. Ty, ale wiesz co? Ja gdzieś Glumera zostawiłam i nie pamiętam. O, tu, dobra, znalazłam.
Gloomer jest w bazie Chestera.
Oh, co? Nie Gloomer, <laughs> Boże, Chestera, no. Kurwa.
To idę do ciebie.
<laughs> I chodź tu po plecak, chłopiu.
Ja plecak mam.
O, dobra.
Czy ja tylko grzyba chcę ci dać?
Aha. Okej.
Trzy grzyby.
Dobra, mi jest trochę zimno, więc ja sobie tu pod... A nie, już nie mam tego kamienia. Kamień zrobić ty, chłopiu.
Ty ja też znowu nie mam? A nie mam.
Jak nie masz?
Dobra, mam. Żartowałem.
Widziałeś ty.
To jest Twink Tree Cone. Kurwa. A, takie coś. Co zrobiłeś?
Wsadziłem ci.
Chyba? <laughs> Ale ty masz dobry mózg?
Wsadziłem ci grzyba. No sto sześć, no.
A, to sobie zeżrę to.
Ale ja już wracam do bazy, bo te bagna mi tu nie sprzyjają.
Co to jest? Dobra, przywołuję siostrę.
Czyli co jemu oko wy wypadło, tak?
E, tak, bogomacki dojechały, ci powiem.
To może z tego oka będzie można coś zrobić, jakiegoś pieska.
<clears throat> E, nie, z oka można zrobić zajebistą rzecz, czyli i można zrobić... E, patrz, weź, wejdź na kapelusz.
Nie mogę, jestem na bagnach, z nich wyjść.
<laughs> Dobra. I jest takie coś, jak, że zrobisz z oka taką jakby parasolkę, że ona cię chroni przed deszczem i ona cię chroni przed y, cipłem. Więc ogólnie jakbyśmy kiedyś <laughs> chcieli iść na dalekie jakieś te wyprawy, to właśnie ona cię uchroni przed cipłem.
Przed cipłem.
Bo jak to się robi?
Przed czym?
Przed cipłem.
Przed chwilą mnie skróciłaś.
Cipła, cipło.
Hm.
<laughs>
No przed cipą powiedziałaś.
Nie, cipłą. Cipła.
<laughs> Cipła, cipła. Kuźwa faga.
<laughs> Kurwa.
Technica.
Tomek, zrób mi kamień.
Co?
Kamień mi zrób.
Mogę ci wszystko zrobić, nie kamień teraz, poczekaj. Kamień tu jest jakieś trzydzieści osiem procent.
Ty kurwa. Jego poczekaj. Nagle kurwa macków tu jest tysiące. Kurwa mać. To te interesy. O, nisko.
Kuźwa, tu się nie schowa, tu.
Ja, ile tu jest macek, ty. O, ten god. Ej, a to się nie da zjeść tego? Kupy glomera?
Da się, ale daje ci coś tam innego, ale bierze ci minus pięćdziesiąt mózgu.
O Jezus Maria, to ja nie chcę. Chyba chore.
Dobra, chcesz się podleczyć czy coś? Psychikę?
E, nie, ale wiesz co? Ty to, ty tu wsadziłeś zgniliznę?
Tak.
A?
Dobra, ja wlezę w łóżko. O kur... Aga.
To, to.
Monster lasagne zrobiłem. Smacznego.
<laughs> To pieskowi, kurwa, daj.
A daj mu, no.
Nie no, ja nie będę da... O, tu jest. Ty, potrzebujemy... Boże, patykory potrzebujemy i... Czekaj, i kły.
Patyki mam. Jakie kły? Do czego?
No, mówię ci do tej parasolki. Ja ci zaraz pokażę, bo ty...
No, ale nie możemy czegoś innego z tego zrobić, tylko parasolkę? Tak wieśniacko.
No, ale to... Nie, bo to jest bardzo fancy taka na łeb parasolka.
Ja nie chodzę w parasolkach. No.
Że nie musisz tego trzymać, tylko to ci samo na łbie.
To samo stoi.
Szczacze. Ok. Ty, ale my... Bone shards. Co to jest bone shards? Co to ma tu wziąć?
Coś kość, z kości.
No ale kurwa, z których? Jak ja tu mam...
Dałem mojemu psu monster lasagne.
Jest yy, hundy...
<laughs> Tam są hu, hu, hundy.
Hundy... Hundy szarcy, nie? I kurwa... A te, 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 te inne? Skąd ja mam wziąć?
Jest mi? Tomek?
No. Excuse you.
Ej. O, uważaj.
Wyszmacie. Ty, Aga, dwie! Dwie!
<laughs> Dwie, dwie. Okej.
Zjadła to? Czy nie? Nie.
Tomek, ty to
To weź tam jeszcze coś nastaw. Ej, dwadzieścia zdrowia, hungry trzydzieści siedem biorę.
dwie. A co wziąłeś? Tomek!
No niby ja ci miałem pomóc.
Ej, pies nie żyje! Jezu, myślałam, że on nie żyje tej.
On odpoczywa. Mogę go nakarmić tym tym od Glumera?
O, tu.
Chyba taki śmietnik.
Co gadasz? Dobra, niech to sobie to zgnije.
Panie, jak ja napalę, to nie ma uja we wsi.
Indeed. Cyk, cyk.
Eee, czekaj, ja potrzebuję... Ta czapka mi się znowu, a dupa świni. Aha.
A. Niech to się robi tu. I tu.
Ale możemy zrobić marmurową zbroję też, Aga.
Ale to chyba bardzo wolna jest, ci powiem.
Ale do bicia.
Ej, w ogóle loda my nie walimy.
No jeszcze nie trzeba, dopiero jak się zima skończy, można wtedy się zacząć. Bo inaczej się roztopi.
Ty gadasz.
O! Mięsnego jeża zrobiłaś.
Pa, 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 poleciał. Pa, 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 pa. Się rzucił.
Widziałem tego jeża. Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.
<laughs>
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach i była ze mną siostra Agnieszki.
Byłam.
Była Agnieszka.
Byłam.
I byłem też ja, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa, pa.